Człowiek wstaje w niedzielę, patrzy na to, co się dzieje, czyta oczywiście te wszystkie rzeczy, które dzieją się w telewizji, w radiu i powiem wam tylko tyle. Do wszystkich mądrusi, do wszystkich, którzy mówią, że jest teraz dobrze, że było źle. Oczywiście było źle, bo była banda, ale powiem wam, żeby wróciła praworządność, proszę państwa, to nie tak jak oni to dzisiaj robią. Znowu politycy obstawili stołki swoimi. Proszę państwa, gdzie się nie ruszysz, to jest żenada. No żenada. Jak można naprawiać praworządność, obsadzając znowu swoimi ludźmi i robiąc wariacje? Albo będziemy wybierać ludzi, fachowców na stanowiska, albo będzie dziadostwo takie, jakie było zapisu. Jestem załamany.